Siemaneczko panowie, jestem w Elblągu na targu. Zobaczymy, coś tu wam nagram.
I oni jak się zaparza Budapeszty z tym tam. Mamkę to musisz dwa lata sobie wychować, a nie tak, że kupisz i ona ci będzie
Przyjechałem turystycznie. Koledze przywiozłem te felgi, co mu robiłem. Koguciki. No mamy coś takiego. Coś tu nagramy. Oj, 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 oj.
Kupuj, a nie zdjęcia robisz.
Nie tam. Ja wolę zrobić zdjęcia. <laughs> Coś takiego. Derierki całkiem przyzwoite. Coś tu nagramy. Szwancy. To masz tylko jedno?
Tak. Tam ma dwa.
Ja idę zobaczyć. Ale młode, co? Chyba jo. Takie to gołębie. Tutaj mrutki takie dosyć. Ile te młódki?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki.
To młode są.
Po dwie dyszki. To to samiczka?
Nie, samczyk.
Samczyk to żółte?
Tak.
Aby się pomylił.
To by raz.
Nie dużo.
Marchewa, bo po działce cię będę szukał.
Coś takiego. Mhm.
No jak patrzę, co jest.
Trochę młodych. Kolega chciał tarczowe, ale to młodziutkie.
Paka znajdę.
To młodziutkie Budapeszty.
Nie ma nic. Schodzą się dopiero, a nie ma nic.
Jedni schodzą, drudzy rozchodzą.
No tak. A no byś przyjechał, zobaczył.
Trzeba.
No właśnie. Twoje?
Rierki. Rierki. O, cześć Władziu. Tam ma takie młode boczate, nie? Tu na rogu. Czerwone.
No, właśnie czarny chyba byli, tak?
Pocztowe. Lajnerki. Cześć Radziu. Coś tam takiego.
No co, interes to interes.
Kogut. Nawet papuga.
Nie wiem.
Murzyniaków pełno. Młodych. Sama młodzież. Sama młodzież.
To jeden mu wrócił.
Mm, ten lańsko dostał. Tak to wygląda. O, króliczki. Po ile takie małe?
Po trzydzieści.
Po trzydzieści. Ale futrzaki.
Tak.
Ale malutkie. O, Waldemar, masz swoje cukrówki. Mm. Chciałeś, to masz. A, Szana kupiłeś?
Po ile te cukrówki? Skąd tyle na?
Po ile, Waldek?
Trzy dychy.
Co bierzesz?
Po ile?
No. Może weźmiemy do gonienia.
A ja mam dużo sam.
Weźmiemy do gonienia. Coś takiego.
Proszę nie nagrywać.
Jajcarze. Ta, będzie, będzie na ty. Tu mamy takie. Pawiki. Królików full dzisiaj, jak nigdy.
Także ten nie.
Cepelki.
Także w szału nie przyszedł.
No, ceple dobre są.
Pooglądamy.
To samiec, to niebieskie?
Samiec i samica.
Tamto samica.
To jest samica, to samica.
No.
Ona z ubiegłego roku, on to jest dwa tysiące dziewiętnasty.
Kurczę. Tu mamy coś takiego. Coś takiego. Pocztowe. Bazar nie za duży.
Co? Na co?
Młodyniaki.
Para jest.
No, sorry. Po ile? czterdzieści. Króliczki. Jeszcze. Pocztowe. Śniaczki. Młodziutkie. Boczaty. Ryjerki. Budapeszty łapciate. Czyje to? Twoje? Tak to jest, panowie. Bajerka była. Bajereczka była chwilowa. Dobra. Tak to wygląda. Nic tu więcej wam nie dogram. osiem minut. Cześć. osiem minut to będzie wsio. Nie ma to co więcej nagrywać. I ma gołębi.
Znaczone są falbany, to są para.
Cześć.
O, ten i ten.
Tu jeszcze coś mają.
Pięć dych.
Zobaczymy. Dobra. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. O, tu jest pan Bolesław, najlepszy youtuber z Elbląga.
Pozdrawiamy wszystkich, pozdrawiamy.
Także dobra, pozdro panowie. Tak wygląda targowisko.
No, podobają się?
Druga część, panowie, filmu. Tutaj kolega Wojtek z Iławy przywiózł gołąbki dla mojego wujka, taką lotkę z Mławy.
To co się moje nie podobać, kurwa?
Murzyniaków. dwadzieścia ile?
Gadaj ile za to.
dwadzieścia dwie. dwadzieścia dwie sztuki.
Gadaj ile za to, ja powiem wtedy już.
Tutaj są dla mnie
Wojtek, mieszaj się, kurwa, no. No mów, no.
gołąbki, to jest prezent, ale zaraz, zaraz opowiemy.
Wszystko po kolei.
A tutaj troszkę Budapesztów, jakieś berlinki, to dla mojego taty.
No ile, no.
Same, same piszczaczki młodziutkie, także myślę, że to mu się bez problemu oblata.
Także
No.
I tyle chcę, bo ja to nie dodaję ci, bo ja pojechałem do chłopaków ci powiem.
jest, jest tego troszkę.
Daj mi, daj mi pięć.
Także później tutaj opowiem wam, o co tu chodzi z tymi groszkami.
Daj mi.
Słucham cię. Już idziemy.
Daj mi pięć, daj mi pięć.
Także wujek bierze całą lotkę.
Dawaj, dawaj, przywoziłeś, dawaj, nie pierdol. Dawaj pięć dych już. Cześć, Gabrysia.
Chodź, idziemy.
Kurwa.
Mówię, no jeszcze jakby to ten następna kapra może być, nie?
Gołąbki już są załadowane.
Nie, na razie Wojtek nie.
dwadzieścia dwie sztuki murzynów. Są groszki, są siwe. Jakiś czarny. W miarę równe. Całkiem przyjemniaki.
No nie, nie, no ale tam wiesz, to tam jest sobie, bo ja mam tego innego samca, mam tego Fajloba.
Wujek będzie zadowolony.
Może go wychowam jego brew czerwoną, może go wypierdolę, zobaczę, kurwa, nie?
Gołębie gonione. Z Mławy od chłopaków. Także myślę, że będzie zadowolony z nich.
Pojechaliśmy, bo ja z wujem, nie? Bo mnie
Co, myszko?
zadowolony.
Był. Takie orły jadą do, do taty.
Ja sprzedał te swoje widyny, te krótkie.
Nie chyba jeszcze.
Sprzedał.
Gdzie tam?
Nie, Pacuła wziął jedną.
Aha.
Nagrywaj, nagrywaj.
Pacuła wziął. Wszystko pacule.
Jedzie. Gangsta jedzie na Markusy.
Nie, ładne, ładne są te gołąbki. Jeszcze garłacze, dziadek jeździsz, musisz mi kupić.
Dobra.
Tak.
Pozdro. Także panowie, tutaj prezencik dla mnie. Od kolegi z Mławy, od mojego widza. Dostałem, dostałem taką samiczkę. Kolega Wojtek mi przywiózł.
Tak, podziękowania dla niego.
Groszkę. Także dziękuję ci, kolego, za, za prezent. Trafiłeś w dziesiątkę.
Jaśniutka, fajna jest taka, nie?
Trafiłeś w dziesiątkę dlatego, że dzisiaj mam urodziny. I taki prezent. Super. Także dziękuję ci bardzo.
No.
Jak się spotkamy, to ci na pewno jeszcze raz podziękuję. A jak będziesz chciał coś ode mnie, to też ci coś dam w ramach podziękowania.
A druga jest tam.
A to drugie jest od Wojtka.
Też na urodziny.
Też na urodziny. Także panowie, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj udany dzień.
Fajne. Czyściutkie są, równe.
Fajne, ładne. Ja lubię groszki, także zadowolony jestem. Także raz, jeszcze raz wielkie dzięki panowie.
I, o, i pozdrowienia dla chłopaków z Mławy.
Tak, i pozdrawiamy tu wszystkich z Mławy, chłopaków, hodowców i okolic, wszystkich oglądających.
I okolicy, i okolicy.
Także o, takie to gołąbeczki. Zaraz je wsadzimy tam do... Tutaj kolega Wojtek zabiera te dwa pocztowe. One tu sobie siedzą w garażu cały czas. Spokojnie, małe, spokojnie. Tu jest jeden. O, proszę. O. Do klateczki.
One pójdą dobre w ręce.
A tutaj groszki sobie siedzą. Takie.
Równe są.
Są dwie samiczki.
No to fajny prezent, ten nawet nie wiedziałem.
Także prezent, prezenty udane. Zadowolony jestem. Tak fajnie szyję ma wygiętą, nie?
No.
Jak berliński.
Mam nadzieję, że to nie jest jaki
Trzy dziewczyny siedzą. Siedzi jeszcze ta, co weszła na tej obrączce. Derby. Także. Dobra panowie, pozdrawiamy. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Tak to u mnie dzisiaj wygląda. Także komu się podobał film, pamiętajcie o subskrypcji, łapce, komentarzu i do następnego. Także pozdro.